Dzień dobry. Obrzezanie typu low and high. Czym to się je i czy pacjent może sobie wybrać metodę obrzezania? Obrzezanie typu high polega na tym, że blizna znajduje się dokładnie w rowku zażołędnym, przez co jest słabo widoczna. A obrzezanie typu low polega na tym, że blizna znajduje się na trzonie prącia, przez co jest dość widoczna. Czym to się różni? Odczuciami. Jeżeli blizna znajduje się nisko, a jest zostawiona duża ilość blaszki wewnętrznej napletka, wtedy odczucia seksualne są intensywniejsze. Jednocześnie przy obrzezaniu typu high zmniejsza się wrażliwość członka podczas stosunku seksualnego, co pozwala leczyć pacjenta z wytrysku przedwczesnego. Wniosek jest taki, że formę obrzezania najlepiej uzgodnić ze swoim urologiem, dlatego że to jest dopasowywanie rękawiczki do potrzeb chorego i nie ma jednej łatwej metody, która będzie uniwersalna dla wszystkich. Metoda operacji powinna być dostosowana do potrzeb chorego i najlepiej z nią uzgodniona. Pozdrawiam i do zobaczenia.